Cześć! <clears throat> Tu wasza youtuberka, pani Lucynka. Witam Was serdecznie w słoneczny czwartek. Zanim przejdziemy do zajęć, chciałabym się pochwalić Waszymi pracami, które wczoraj do mnie nadesłaliście. To jest praca Mateuszka, jego wiosenne kwiaty, chyba zrobione z pestek dyni. Dalej mamy Wiki, która nam tutaj pięknie coś próbuje zrobić. Chyba to będą bazie. Efekt końcowy zaraz zobaczymy, ale zobaczysz, czego ona robi. To jest popcorn. Tu jeszcze mamy zaległego ufolutka. Tutaj mamy piękny układ słoneczny przysłany przez Adasia. Tutaj mamy z kolei piękny kosmos przesłany przez Oskara. Brawo, Oskar. No, tu piękne bazie zrobione. Mamy i to, i dobrze, lecimy dalej. O, i mamy efekt Wiki. Piękne bazie zrobione z popcornu. A tu mamy Mateusza, który szuka wiosny. No i coś nam tutaj znalazł. Ale jeszcze Mateusz nam zrobił przepiękne bociany. Dziękuję Wam bardzo za Wasze prace. One naprawdę są prześliczne. Mam nadzieję, że je gdzieś zachowacie. Jak wrócimy do szkoły, będziemy mogli zrobić z nich wystawę. A teraz wracamy do lekcji. Zaczniemy dzisiaj muzycznie, śpiewająco. Do mojej zabawy wykorzystamy sobie dwa kubeczki. Za pomocą tych kubeczków będziemy grali sobie rytm do naszej piosenki. Oczywiście ja tutaj sobie gram swój rytm, możecie ten rytm powtarzać, ale jak będziecie chcieli się pobawić jeszcze raz, to każdy może swój własny rytm ułożyć. Ruszamy.
Wiosna rano z łóżka wstała, halo kwiatki zawołała. Czemu jeszcze w ziemi tkwicie? Może wreszcie się zbudzicie? Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, na grządki wracać czas. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, Pobudka, powtarzam jeszcze raz. Jak się żaden z was nie ruszy, powyciągam was za uszy. Łapcie buty, łapcie kapcie, nie ziewajcie i nie chrapcie. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, na grządki wracać czas. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, powtarzam jeszcze raz. Wystawiły kwiatki nosy, jeden goły, drugi bosy. W nowe płatki się ubrały, razem z wiosną zaśpiewały. Pobudka, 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 pobudka. Wie o tym każdy z nas.
Super! Mam nadzieję, że świetnie się bawiliście. Ta piosenka oczywiście mówiła nam o wiosennych kwiatach, bo dzisiaj o tym będziemy mówić. I jakie to są te wiosenne kwiaty, to zaraz sobie powiemy, obejrzycie zdjęcia tych kwiatów w naszym e-podręczniku. Czyli tradycyjnie otwieramy sobie nasz e-podręcznik, tak, tutaj sobie wybieramy, tym razem puzelek. Wybieramy puzelek i zaraz powinna nam się tutaj załadować pierwsza strona. Posłuchacie tego, co mówi tutaj nasz lektor. Przechodzimy do drugiej strony i na drugiej stronie będziemy mieć piękne wiosenne kwiaty. Pierwsze zadanie dla Was jest takie, że po kolei oglądacie zdjęcia kwiatów, czyli klikacie sobie na kwiatuszka, Pojawi Wam się tutaj ładny napis. Można to zdjęcie też, jak wciśniemy tutaj strzałeczkę, o, to zaraz tutaj pojawi nam się taki pokaz slajdów, tak? I będą nam tutaj przed oczami pojawiać się po kolei różne kwiaty. Przeczytajcie sobie dokładnie nazwy tych kwiatów, bo za chwilę wykonacie kolejne ćwiczenie, czyli trzeba będzie tutaj w tym ćwiczeniu obejrzeć sobie dokładnie rysunek kwiatka i odczytać, z czego składa się kwiatuszek. No a mianowicie, tak, mamy nasz kwiatuszek sobie tutaj rośnie. Rośnie najpierw i mamy łodyżkę.
Łodyga.
Z tej łodyżki wyrasta nam liść, potem robi się pąk, a na końcu z tego pięknego pąka wyrasta nam kwiatuszek.
Liść. Pąk. Kwiat.
Przechodzimy do następnej strony. No i tu jest już zabawa dla Was. Waszym zadaniem będzie, klikniecie w pudełeczko, trzeba będzie dopasować nazwy do kwiatów, do obrazków, tak żeby obrazek zrobił się kolorowy. Przechodzimy dalej. No i troszeczkę matematyki. Wasze zadanie będzie polegało na tym, że będziecie musieli na poszczególny element obrazka wstawić symbol. Albo kciuczek do góry, albo kciuczek w dół. Jeżeli działanie jest wykonane poprawnie, no to dajemy kciuk w górę, tak? Jeżeli jest wykonane niepoprawnie, to dajemy kciuk w dół. I pierwsze działanie. 7 odjąć 4. Czy to jest 5? No nie, to nie jest 5, więc muszę kciuczek w dół dać, tak? A 4 odjąć 2. Czy to jest 2? Tak, to jest 2, więc daję kciuczek do góry. No i tak po kolei wykonujecie sobie działania, aż przejdziemy do podsumowania, czyli do ostatniej strony. Ponieważ mówiliśmy sobie o kwiatuszkach, przejdziemy teraz do kolejnej zabawy, <clears throat> czyli pobawimy się w ogrodnika. Spróbujemy posadzić kwiatuszki, czyli włączamy start, gra i zobaczymy, co nam rybka tutaj zaproponuje. Wybierz kwiatuszek, który chcesz posadzić. I mamy tu fiołka, goździka, różę, stokrotkę, tulipanka. Ja na przykład chcę tulipanka. I teraz waszym zadaniem będzie wykonać wszystkie czynności w poprawnej kolejności. Po skończeniu tej zabawy Teraz zaproponuję Wam troszeczkę inną rzecz. Dzisiaj poznamy głoskę si. W jaki sposób zmiękcza się głoskę s? Ano za pomocą kreseczki, to jest pierwszy sposób, i za pomocą literki i, to jest drugi sposób. Kiedy zmiękczymy s za pomocą kreseczki, nasze ś wymawiamy króciutko. Ś. Posłuchajcie.
Śruba. Śruba. Ś, R, U, B, A.
Pięknie. Zwróćcie uwagę, jak króciutko wypowiedziana jest głoska si. Jeżeli teraz spróbujemy tutaj to przejść do... No, troszeczkę się działa. Momencik, zaraz nam się tutaj... No. O, już nam się wyłączyło. Zobaczymy, co nam się tutaj za chwilę pojawi. No, mamy. Mamy sy zmiękczone za pomocą i. No, ale nie to włączyłam, przepraszam bardzo. To. Jeżeli zmiękczymy sy za pomocą literki i, wtedy wymawiamy si bardzo długo. Mówimy sio, sia, sie. Posłuchajcie.
Siostry. Siostry. Si, O, S, T, R, Y.
Teraz nauczymy się zapisywać te literki. Najpierw literkę si, zmiękczoną literkę si, tak? Mamy zmiękczenie za pomocą kreseczki. Teraz w jaki sposób to zapisujemy? Najpierw rysujemy literkę S w dwóch grubych linijeczkach i stawiamy kreseczkę. Wielkie si piszemy w dwóch linijeczkach od cienkiej do drugiej grubej i stawiamy kreseczkę. Jeszcze raz sobie to powtórzymy. Popatrzcie. Małe si, wielkie si. Super. Przejdziemy teraz do zapisania si za pomocą literki i. Trzeba będzie zapisać dwie literki S, I. Popatrzcie.
Zaczynamy w dwóch grubych linijeczkach sy. Pięknie łączymy z literką I. Wielkie si, czyli wielkie sy. Pięknie łączymy z literką I. Super. Spróbujemy jeszcze raz popatrzeć, jak to zapisujemy. No i już umiemy napisać. Teraz w plikach, które do Was przyślę, dostaniecie do napisania takie ćwiczonka z tymi literkami. Słuchajcie, poproście rodziców, żeby Wam wydrukowali te karty pracy, a jeśli ktoś nie ma drukareczki, to słuchajcie, mamy zeszyty do języka polskiego. W tych zeszycikach po 4 linijki, małe si, wielkie si i sy i małe i sy i duże. Możemy się tak pobawić. Jeśli to będą wyrazy do napisania, możecie sobie te wyrazy przepisać i każdy wyraz napisać dwukrotnie. Dobrze, teraz ja to już mogę wyłączyć, bo wracamy do naszych ćwiczeń na komputerze. Matematykę włączamy i słuchajcie, liczenie. Będziemy dzisiaj liczyć i najpierw obejrzycie sobie dwa filmy, liczenie z małymi liczbami, potem liczenie w określonej kolejności, a potem wykonamy. Mamy tutaj trzy ćwiczenia, liczenie małymi liczbami, policz w kolejności i znajdź liczbę o jeden mniejszą lub o jeden większą. Bardzo proszę o wykonanie tych trzech ćwiczeń. Jeśli już to zrobimy, no to słuchajcie, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Troszeczkę musimy poczytać i będzie to bardzo proste ćwiczenie. Trzeba będzie wybrać, tak, jakie si użyjemy w wyrazie ściółka. Czy to będzie sy zmiękczone kreseczką, czy sy i. Ś, ściółka, króciutko. Wybieram to. Jest tak. Przechodzimy dalej. Śledzik. Wybieram ś. Dalej. No zobaczymy. Świeca.
O, dobrze mi idzie, tak? Pamiętajcie, tutaj miś jest co 10 punktów. Możemy się umówić, że do 3 misiów, tak? Sobie ćwiczymy. Teraz mamy sierść. Słuchajcie, ja długo wymawiam. Sierść, czyli zmiękczymy si za pomocą literki I. No i sobie tak tutaj możemy przechodzić dalej. Świetnie. Kolejne ćwiczenie. Słuchajcie, to będzie już zabawa. Pobawimy się tutaj trochę w ćwiczenie pamięci i możecie sobie wybrać postacie albo figury. Ja sobie tutaj wybieram postać. Słuchajcie, za chwilę pojawi Wam się tutaj taki, musimy zapamiętać kolejność, tak? Taki układ. Ojej, nie zapamiętałam, tak? Tu chyba był mi, tak. Tu chyba był misio. Nie wiem, czy dobrze, a tu był... No, o, dobrze. Nie, wszystko źle, tylko misio był dobrze. No zobaczcie, no. Wam na pewno się to uda. Teraz, kochani, kolejne zadania to będą zadania już dla wszystkich chętnych. I jeżeli jeszcze Wam się praca nie znudziła, to możecie dalej oglądać, ale jeżeli się Wam znudziła, to odejdźcie na chwilę od komputera. Możecie obiec sobie 2 razy pokój, zrobić kilka przysiadów, można zrobić kilka pajacyków i wrócić do obejrzenia bajki pana Jana Brzechwy pod tytułem Zoo. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, ale to chcę zwrócić uwagę Wam na kukiełki, które są zrobione z papieru i jakbyście mieli ochotę pobawić się kiedyś w taki teatrzyk ze swoim rodzeństwem, to zachęcam i możecie zrobić kukiełki do dowolnego wierszyka i pobawić się właśnie w takie przedstawienie. I kolejna jeszcze praca dla osób, które lubią oglądać albo słuchać, to będzie słuchowisko. Kochani, żeby posłuchać tego słuchowiska, ja zachęcam Was do tego, żebyście zamknęli oczy i bardzo mocno wsłuchali się w to, co czyta pan Mariusz Szczygieł.
Lee i pieska Urwisa przekonacie się, że nikt nie jest zbyt młody, by zacząć działać dla natury.
Pewnego wiosennego dnia trójka przyjaciół, Urwis, Tola i Pola, mieli wyruszyć na wycieczkę.
I co się wydarzy, jak będą na tej wycieczce, no to niestety musicie posłuchać już sami. Kochani, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że dobrze się czujecie. Chciałabym Was zaprosić któregoś dnia na taki czat na Messengerze. Może uda nam się z Waszymi rodzicami zorganizować tak, żebyśmy się wspólnie razem zobaczyli i porozmawiali. Kiedy już ustalę z Waszymi rodzicami, kiedy to będzie, dam Wam znać i może wtedy powygłupiamy się wspólnie przy komputerze. A teraz cześć kochani!